Cześć Wam. Słuchajcie, obiecałem jakiś czas temu materiały takie bardziej osobiste, bardziej może pokazujące to, czym się kiedyś zajmowałem, czym się teraz zajmuję. No to dzisiaj postanowiłem zrobić Wam jeden materiał na temat tego, czym się kiedyś zajmowałem i tego, jak dzisiaj mogę pomagać wszystkim tym, którzy są tak zwanymi frankowiczami. Przez piętnaście lat pracowałem w jednym z polskich banków, który był chyba liderem albo może wiceliderem w udzielaniu kredytów frankowych. A dzisiaj dzięki współpracy z kancelarią P G D R mogę pomagać właśnie frankowiczom w tym, aby walczyli z bankami. Sam jestem frankowiczem, dlatego chętnie pomagam Wam. Chcecie się dowiedzieć więcej? Zapraszam, oglądajcie dalej. Tak jak mówiłem, zaczynam serię o kredytach frankowych, o tym, co możemy zrobić jako frankowicze, czego nie możemy zrobić, jak powinniśmy walczyć, jakie są, jakie mamy problemy jako frankowicze. Filmiki te są związane z moją aktywnością zawodową. Od jakiegoś czasu współpracuję z kancelarią P G D R, e, która jest właścicielem domeny żyj bez franka kropka p l. Wejdźcie na tą domenę, tutaj macie gdzieś na dole tą domenę, zobaczcie, wejdźcie, a może, a nuż wasza sprawa się nada do tego, żeby z nią coś zrobić. Słuchajcie, polecam wam tą kancelarię nie tylko dlatego, że z nimi współpracuję i, i w sumie zajmuję się pomocą frankowiczom w zakresie odzyskania ich, w zakresie prowadzenia ich roszczeń przeciwko bankom, ale w sumie moja współpraca z nimi zaczęła się od tego, że sam zleciłem im prowadzenie moich kredytów. I powiem wam ciekawostkę. Wiele osób, z którymi rozmawiałem, z który, które prowadzą swoje sprawy, mówiły mi, że korzystają z największych polskich kancelarii, ale te same osoby mówiły mi, że zanim ich sprawa trafiła do sądu, to mijało osiem, dziesięć, czasami dwanaście miesięcy. Ja powiem wam, dlaczego polecam wam tą kancelarię. Dlatego, że po miesiącu wiedziałem, jakie mam dokładnie roszczenie, znałem już treść pozwu. Po dwóch miesiącach moja sprawa była w sądzie, a w tej chwili mija trzeci miesiąc i są pierwsze rozprawy wyznaczane. Więc w tych sprawach bardzo istotne, poza rzetelnym wyliczeniem roszczenia, jest tempo. A firma, z którą współpracuję, mogę Wam zagwarantować, że przykłada naprawdę wiele starań do tego, żeby to wszystko szło w tempie. Ale nie o tym. Chciałem Wam też powiedzieć o tym, że przez piętnaście lat pracy w Niestety sprzedawałem te kredyty frankowe. I powiecie, no sam sprzedawał, teraz występuje przeciwko bankowi. Nie, nie występuję przeciwko bankowi, bo ja czuję się tak samo oszukany jak setki tysięcy frankowiczów w Polsce. Mi jako pracownikowi banku nie została przekazana żadna inna wiedza poza tym, co przekazywaliśmy naszym klientom. Przekazywaliśmy tylko to, co bank chciał, żebyśmy przekazali. Nie wiedzieliśmy na początku nawet tego, że w kredytach frankowych bank najwięcej zarabia na spreadach. O spreadach, słuchajcie, opowiem w kolejnym filmiku. Bank, pamiętam, prowadził nam szkolenia nie stricto produktowe, czym się różni kredyt frankowy od kredytu złotowego, jakie są zagrożenia, co może się kiedyś stać. Bank, bank nam prowadził szkolenie takie, że jeżeli klient weźmie kredyt frankowy, to A. dostanie trzydzieści procent więcej kredytu, B. będzie miał niby mniejsze oprocentowanie. Dlaczego niby mniejsze, to też wytłumaczę w kolejnych filmikach. Co więcej, abyśmy jako pracownicy sprzedawali kredyty frankowe, mieliśmy systemy motywacyjne. Dostawaliśmy, dostawaliśmy specjalne premie właśnie za to, że sprzedawaliśmy kredyt frankowy, a nie złotowy. Co więcej, pośrednicy, którzy współpracowali z mBankiem, też dostawali większe prowizje z tytułu sprzedaży kredytu frankowego niż złotowego. Więc jeżeli pracownik nie widzi sensu w sprzedaży kredytu złotowego, pośrednik nie widzi tego sensu, no to kto, kto ma przekonać klienta, że lepiej wziąć złotówkę, złotówkowy kredyt niż frankowy? Nie było osoby. Bank, w którym pracowałem, bardzo często mówił, że aby uwiarygodnić, że kredyt frankowy jest dobry, to sami jeżeli bierzecie kredyty hipoteczne czy pożyczki, to bierzcie je we frankach. Wtedy jak klient przychodził i bardzo często klienci pytali się, a czy to jest bezpieczne, czy to jest dobre, to mieliśmy takie wskazówki, słuchaj, skoro sam mam kredyt we franku i pracuję w tym banku, to chyba jest to dobry produkt. No przecież nie sprzedawałbym tobie czegoś, czego sam nie mam. Więc to było takie pokazywanie, ja mam kredyt we franku, to znaczy, że on jest dobry, znaczy, że ja sprawdziłem i znaczy, że ty też możesz go brać, bo on dla ciebie też będzie dobry. A to jest, to było nic więcej, jak tylko czysty, ściemniany marketing, który dostawaliśmy prosto z centrali banku i nie było w tym ani krzty merytorycznej wiedzy, ani krzty praktycznej wiedzy przyszłościowej w zakresie tego, co się może kiedyś stać.
Po prostu dostawaliśmy informację, trzeba sprzedawać, bo będziecie dostawali większe premie, a klienci będą dostawali większy wolumen kredytów, co znów wpływało pozytywnie na ocenę w placówce, bo jeżeli sprzedawaliśmy dziesięć kredytów po sto tysięcy, czyli milion złotych w złotówkach, a we franku szwajcarskim sprzedawalibyśmy milion trzysta, to mieliśmy wskaźniki o trzydzieści procent wyższe, co przekładało się, nie wiem, na wyjazdy zagraniczne, na premie finansowe, na nagrody różnego rodzaju, czy po prostu, jak to w bankach w tamtym czasie miało miejsce, na najzwyklejsze popijawy. No i tak jak mówiłem, takim elementarnym brakiem wiedzy, którą mieliśmy na początku sprzedaży kredytów hipotecznych, to było wyjaśnienie nam, że bank, mimo że ma małą marżę, to zarabia bardzo dużo na spreadzie. O tym nam nikt na początku nie mówił i dlatego nie dość jako pracownik, a także jako frankowicz czuję się bardzo oszukany przez bank. Ja nawet bardziej, bo, bo mnie bank oszukał podwójnie, jako pracownika, tak jak powiedziałem, i jako, jako kredytobiorcę. Banki tak naprawdę na spreadzie potrafiły sobie nawet do czterdziestu do pięćdziesięciu procent dorobić do tego, co miały niby zarabiać na marży. Oczywiście robiły to zgodnie z prawem, bo usługi kantorowe są jak najbardziej w usługach bankowych, więc mogli to robić, no ale czy powinni? Moim zdaniem nie powinni, a jeżeli już, to powinni uczciwie, powinny banki o tym uczciwie mówić. Słuchajcie, jeżeli macie jakieś pytania, coś was interesuje, chcecie coś wiedzieć, są, nie wiem, potrzebujecie jakiejś wiedzy praktycznej, nawet związanej z kredytami w mBanku czy w innych bankach, naprawdę piszcie, będę starał się wam odpowiadać, robić filmiki, które będą was, wam pokazywały, jakie są wasze prawa, jakie są wasze możliwości. Jesteście zainteresowani tym, żeby wasza umowa frankowa została, e, została zweryfikowana. Tutaj na dole macie link e, w w w kropka żyj bez franka kropka p l. Zostawcie swoją umowę, prawnicy ją przeglądną, dostaniecie opinię, zobaczycie, co możecie dalej zrobić. Chcecie spokojnie porozmawiać na ten temat, nie chcecie wysyłać na razie swojej umowy, dzwońcie. Tutaj też macie numer telefonu pięćset pięć zero pięć zero osiem zero osiem. Na każde pytania ja odpowiem, odpowiadają prawnicy, którzy są w kancelarii. A i słuchajcie, jeszcze jedna rzecz. Każdy ma jakieś tam ceny za swoje usługi. Analiza prawna jest za darmo. Robimy to naprawdę dla wszystkich za darmo, to po pierwsze. A po drugie, nawet jeżeli zdecydujecie się, żebyśmy poprowadzili waszą sprawę, to każdy klient nasz, który przyśle nam umowę z mBankiem, dostanie ciekawą, bardzo ciekawą promocję. Tylko i wyłącznie dla klientów mBanku. Zapraszam do współpracy w w w kropka żyj bez franka kropka p l. Na razie, do usłyszenia. Cześć Wam.